Witamy Was, kochani.
Tak, zaczynamy, słuchajcie, tak jak deklaracja padła chwilę temu na Facebooku i w sieci, Tomek Walewski gra z ksiąskim sztabem.
Ja mam chrypę, Jorek Owsiak też ma chrypę, także.
No, to do wieczora będziemy mieli wszyscy chrypę. Jesteśmy tego pewni. Słuchajcie, no zaczynamy już kontaktować się z Wami za pomocą internetu. Tak wygląda niestety nasz dzisiejszy WOŚP. Miejmy nadzieję, że za rok wrócimy już do kontaktów. Będziemy się mogli wszyscy razem zobaczyć, tak?
Myślę, że tak.
Chcemy tego. Pewnie, że chcemy.
<laughs> Bardzo.
Ale tak, to nie oznacza, że nie będziemy dzisiaj mieli gości na żywo, bo mamy i będą do nas przychodzili wolontariusze. Będziemy odbierać już te wszystkie piękne, cudowne skarboneczki, które trafią do góry do pań liczarek z banku PKO w Książu. Panie nam tam do góry pomagają, pomagają i liczą skrupulatnie już wszystkie pieniążki. No i pierwsza skarbonka, która dziś pojawiła się w naszym sztabie, no to skarbonka, która była w firmie Elian Artech. Zapraszamy przedstawiciela tej firmy. Zapraszamy, jest z nami sam on, pan Jan Rodziak.
Witamy, panie Janie.
Witamy.
Witamy.
Witamy, witamy. Skarboneczkę do środka, tak, skarbonka, to była skarbonka stacjonarna i klienci firmy cały czas tam wrzucali, wrzucali od dobrych 2, 3 tygodni. Ale ja wczoraj widziałam na Facebooku i czy to prawda, że rozbił pan swoją prywatną skarbonkę, żeby tam jeszcze dorzucić?
Tak, moi drodzy, zrobiłem to z wielką przyjemnością, jak to robię co roku.
Super.
Także rozbiłem taką małą skarboneczkę, co prawda, ale myślę, że ona w dużym, dużym mierze pomoże tutaj do wspólnego celu naszego. Także te pieniążki, które w tej skarbonce się nam udało zebrać przez jakiś czas, włożyłem do tej pożyczki.
Brawo!
Także z przyjemnością to zrobiłem.
Super, dziękujemy. Wszystkie grosze, słuchajcie, tak naprawdę się liczą dla Wielkiej Orkiestry. Dziś 30. finał, wszyscy razem gramy. Bardzo dziękujemy i brawo, siema, do zobaczenia, pa!